Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Pozwól sobie przez chwilę po prostu być. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz nigdzie się spieszyć. Ten moment jest tylko dla ciebie. Z każdym oddechem czuj, jak twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej. Poczuj, jak twoje ramiona opadają, jak twoja twarz mięknie, a serce zaczyna bić spokojniej. Jesteś bezpieczna, jesteś tu i teraz. Zwróć uwagę na swój oddech, na powietrze, które delikatnie wpływa do twoich płuc. Z każdym oddechem wypełniasz się spokojem. Z każdą chwilą czujesz coraz większy spokój i akceptację. Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem. Patrzysz na siebie. Nie tylko na swoje ciało, ale głęboko w swoje oczy. Tam, w środku, widzisz kobietę, która przeszła wiele. Kobietę, która dawała z siebie wszystko. Rodzinie, pracy, światu. Kobietę, która czasem zapominała, że sama jest ważna. Spójrz na nią z miłością. Powiedz w myślach: widzę cię, doceniam cię. Dziękuję, że wytrwałaś. Poczuj wdzięczność za wszystko, co przeszłaś. Za każdy krok, każdy upadek, każdą lekcję. Wszystko, czego doświadczyłaś, uczyniło cię silniejszą. Teraz połóż dłoń na swoim sercu. Poczuj jego rytm. To jest rytm życia, który zawsze był z tobą. Z każdym uderzeniem serca powtarzaj w myślach: jestem wystarczająca. Jestem wystarczająca dokładnie taka, jaka jestem. Nie musisz być bardziej Doskonała. Nie musisz wyglądać inaczej, zarabiać więcej, spełniać cudzych oczekiwań. Wystarczy, że jesteś, że oddychasz, że czujesz. Wyobraź sobie teraz, że twoje serce otwiera się i wypełnia ciepłym światłem. To światło to miłość. Do siebie, do życia, do wszystkiego, czym jesteś. To światło zaczyna się rozlewać po całym twoim ciele, rozpuszczając wszelkie napięcia, smutek i poczucie braku. Pozwól temu światłu dotrzeć do każdej części ciebie, do twoich myśli, do twojej przeszłości, do twojego wewnętrznego dziecka. Zobacz małą dziewczynkę, która kiedyś marzyła, śmiała się i ufała światu. Podejdź do niej. Przytul ją. Powiedz jej z czułością: Jesteś wystarczająca. Nie musisz niczego udowadniać. Kocham cię. Zobacz, jak jej oczy rozświetlają się spokojem, jak znika z nich lęk, a pojawia się zaufanie. To ty w najczystszej formie. Pełna, dobra, wystarczająca. Z każdym oddechem pozwól, by to uczucie rozlewało się po całym ciele. Czuj, jak twoje barki się prostują, jak twoja głowa unosi się z dumą. Już wiesz, że nie musisz niczego naprawiać. Wszystko, czego szukałaś, zawsze było w tobie. Teraz powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem wystarczająca. Jestem godna miłości. Jestem dobra taka, jaka jestem. Pozwalam sobie żyć pełnią życia. Oddychaj Spokojnie. Czuj, jak z każdym wdechem rośnie Twoja siła i spokój. Z każdym wydechem odpuszczasz stare przekonania, które już Ci nie służą. Zostaje tylko spokój, akceptacja i czułość. Powoli przenieś uwagę z powrotem do ciała. Poczuj stopy, dłonie, ramiona. Weź głęboki wdech i wypuść powietrze z wdzięcznością. Zanim otworzysz oczy, uśmiechnij się do siebie. Powiedz jeszcze raz w myślach: Jestem wystarczająca. Niech ta afirmacja towarzyszy Ci każdego dnia, bo Ty naprawdę jesteś wystarczająca. Zawsze byłaś.